Oskar Lehamnn. Oskar, dzisiaj pierwszy punkt.
<laughs> Pierwszy, pierwszy, to prawda.
Gratulacje.
Dziękuję bardzo. <laughs>
No, asysta, skomentujesz ją?
No, co komentować? No podanie do tyłu, tak naprawdę Bartek zrobił całą robotę i podał do Michała i Michał strzelił.
Oskar, ostatnimi czasy dostawałeś szansę na prawym skrzydle.
Mhm, to prawda.
Lubisz?
E, czy lubię? Nie wiem, no tam gdzie mnie...
Czy bardziej musisz?
Nie wiem, to tam gdzie mnie trener postawi, tam będę grał. No, nie mam co wybrzydzać.
Mhm.
Próbuję każdą szansę wykorzystać. Zobaczymy, jak to będzie.
Dzisiaj od początku nie, nie byłeś, dostałeś szansę dopiero w trakcie meczu, odwdzięczyłeś się punktem.
Tak.
Na trybunach to zostało zauważone. No liczysz, że to jakoś wpłynie na, na twoje szanse i, i zestawienie do obrony w następnych meczach?
No zobaczymy, zobaczymy przed kolejnymi meczami, jak to będzie wyglądać, czy będę dostał tą szansę. Teraz jest mecz z Sanokiem, no, dużo chłopaków ma kontuzji, to zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No właśnie, szpital w drużynie, Michał Zwatora podobno widzi potrójnie.
Tak, coś ma z okiem po tym zderzeniu z chłopakiem na środku.
Z jednej strony jest to problem, z drugiej strony jest to szansa dla, dla na przykład dla ciebie.
No wiadomo, wiadomo, jest to szansa, no ale nie chciałbym nikomu tutaj źle życzyć. <laughs> Nikomu.
Nie no, to jest oczywiste, ale czy jest w tobie jakaś w związku z tym szczególna determinacja?
No tak, każdą, każdą okazję chcę wykorzystać, no. No wiadomo, mało ich mam, no więc muszę walczyć.
No właśnie, Oskar, kiedy rozmawialiśmy ostatnim razem, yy, no mówiłeś, że jakby była szansa coś pociągnąć do przodu, to ty byś chciał, ale na razie wypełniasz zadania narzucone z tyłu. No pojawiła się szansa, punkcik jest. Odblokujecie to trochę, będzie więcej grania do przodu, czy raczej dalej tak myślisz tylko o tyłach?
Może myślę, że jeszcze troszeczkę mi pewności brakuje. Muszę jeszcze nabyć tego doświadczenia. Nie mam dużo meczy rozegranych, więc muszę pracować jeszcze nad tym.
Yy, wolałbyś dostać parę szans na obronie, czy wolałbyś zagrać cały mecz na skrzydle?
A to jest ciężkie. Ja chciałbym jak najwięcej grać przede wszystkim i myślę, że to jest najlepsza odpowiedź na to pytanie.
Czyli cały mecz na...
No tak, tak. Chociaż no, ciężko mi powiedzieć w tym momencie. Chciałbym grać na obronie, no bo generalnie jest to moja e, taka pozycja, którą trenuję od dzieciństwa. No a jak, jak jeżeli... No nie wiem, jak to teraz wyjść z tego. Takie pytanie <laughs> trochę ciężkie.
Dobrze, trzeba prawdy, kibice lubią wiedzieć.
No nie wiem, nie wiem, pewnie się czuję na pewno na obronie, tak powiem. Na ataku to tak jeszcze...
Dziwnie dosyć. Ale wszystkiego można się nauczyć.
Oskar, dzisiaj ostatnia sprawa. Dzisiaj w szatni po meczu, no dosyć luźna atmosfera. Koledzy, słyszę, też ci gratulują. Nie tylko na trybunach, ale i w szatni dostrzeżono ten twój pierwszy punkt. Ale za dwa dni przed wami bardzo trudne zadanie. Sanok będzie zdeterminowany na Krakowie, nie czarujmy się.
Wiadomo, no jest teraz po meczu, jest wesoła atmosfera, jutro znowu przyjdzie czas, czas koncentracji w drużynie, wszyscy będą myśleć o meczu z Sanokiem i każdy będzie chciał go wygrać na pewno.
Dziękuję, gratuluję i powodzenia życzę bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.